Berlin, jest rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. W siedzibie U F A, Universum Film Aktien Gesellschaft, jednej z najpotężniejszych wytwórni Europy, trwa spotkanie. Po drugiej stronie długiego stołu siedzi mężczyzna o ostrych rysach i badawczym spojrzeniu. Jego niemiecki ma wyraźny, węgierski, siedmiogrodzki akcent.
Chcemy, by rakieta wyglądała jak prawdziwa.
Mówi reżyser z zapałem.
Ludzie muszą uwierzyć, że lot na Księżyc jest możliwy.
Cisza. Mężczyzna po drugiej stronie mierzy rozmówców wzrokiem, chłodnym jak stal.
Jeśli ma wyglądać jak prawdziwa,
Mówi w końcu spokojnie.
to niech nią będzie.
To Hermann Oberth, znany już w kręgach naukowych jako pionier techniki rakietowej, autor książki Rakieta w przestrzeni planetarnej. Niedawno przybył do Berlina, zaproszony przez U F A jako konsultant do ich nowego filmu science fiction Kobieta na Księżycu. Wytwórnia pragnie efektów, Oberth pragnie prawdy. Do zespołu dołączają dwaj młodzi inżynierowie, Rudolf Nebel i Klaus Rieder, obaj zarażeni pasją do rakiet. Wspólnie konstruują model maszyny, jakiej świat jeszcze nie widział. Z kabiną, systemem sterowania, z silnikami na paliwo płynne.
To nie rekwizyt.
Szepcze Riedel, głaszcząc bok kadłuba.
To prototyp.